Przed Państwem Audi 80, prawdziwy youngtimer, auto z 94 roku, dwulitrowa benzyna, działało perfekcyjnie, aż pewnego ranka cisza, nie odpala. Jak już widzicie, nasz elektryk szuka problemu, bo mimo tego, że jest to auto z takiego rocznika, ma już trochę tej elektroniki, nawet alarm, także prawdziwe auto premium jak na dzisiejsze standardy. Także jak widzicie, jest tu więcej elektroniki niż się mogłoby wydawać. Różne przekaźniki, czujniki, pełno kabelków w różnym stanie. Nasza diagnoza: przekaźnik i rozrusznik. Współpraca odmówiła posłuszeństwa. Naprawa? No, dla nas prosta, ale bez schematu i wiedzy zgaduj zgadula. I wiecie co? Mimo tego, że jest to auto z takiego roku, po tej naprawie prostej, nieprostej, będzie dalej jeździć, bo te auta były budowane na lata. Nie mają w sobie żadnych nowoczesnych rozwiązań ekologicznych, które w dużej mierze w obecnych czasach skracają żywot samochodów. Ale wiecie co? Nawet takie klasyki potrzebują czasem elektryka z głową.